No to robimy to. O, <laughs> muszę chyba pauzować co 5 sekund, nie? Albo coś w tym stylu. Zrobili to, co w typowych trailerach, czyli kurna umieścili kawałek intra z starej gry, bo no nie można mieć lepszego pomysłu. Był remake Alana Wake'a i... Nie, czekaj, nie Alan Wake'a. Alone in the Dark i nie pokazywali na początku czegoś takiego. Nie znam innych przykładów, ale to jest takie tanie trochę, ale spoko. Ale doskonale to pamiętam jeszcze, jak zaczynałem grać, nie? Wciąż zero zmian. I teraz jest ta rzecz. Ja się przyznam, że oglądałem już wcześniej ten trailer cały i tak gdzieś mniej więcej w 20 sekundzie zdecydowałem, że chcę w sumie się wypowiedzieć na ten temat. Może przypomnieć, że taka gra istnieje. A no, może nie wszyscy pamiętali. Mamy elemencik. I co się stanie? Postanowili zrobić caluteńki, znowu całe intro od początku pokazać. I to mi się nie podoba teraz z dwóch powodów, co tu się teraz dzieje. Po pierwsze, zmienili zupełnie perspektywę, więc już nie jest wierny oryginałowi. Muzykę trochę zmienili, w sumie to ok, <laughs> bo jest bardziej szczegółowa, bardziej high definition i tak dalej. Ale to, co się teraz najbardziej rzuca też w oczy, kurna grafika, oni od jakoś 10 albo więcej lat w wszystkich nowych grach cały czas robią tę samą kurna grafikę. Praktycznie niczym się ona nie różni. Nie jest w żaden sposób szczególna, nie wyróżnia się. W ogóle kto na to wpadł? <laughs> A najlepsze to zaraz będzie. <laughs> No to teraz to jest cutscenka tylko, a zaraz zobaczycie, jak to wygląda w normalnej kurna gameplayu. Siema, ta kamerka to zawsze była. Jakbyś znał mój kanał od początków 2014, wszystkie vlogi z kamerką, to była kamerka jako kamerka kamerkowa. <laughs> A co ty myślałeś? <laughs> No i proszę, teraz widzicie. To mi się podoba jedna rzecz akurat. Tutaj już nie wiem, czy ktoś inny to projektował, czy po prostu nie wiem, zdecydowali, że część rzeczy zostawią tak, jak mają kurna w silniku graficznym i już nie będą zmieniać. Tutaj zdecydowali się zrobić z Maria znowu takiego niziołka, czyli akurat jest wiernie jak w oryginale, gdzie też był takim niziołkiem. A troszeczkę szczerze się bałem, że zrobią coś w stylu jak jest w tych nowych grach z Mario. Zobaczmy. Może uda się znaleźć, o co mi chodzi.
No jakby, o, mniej więcej coś takiego, nie? Bo w nowych grach on tak wygląda, ale w RPG zdecydowali się jednak niziołka zrobić. Dzięki za łapkę. <laughs> Więc tutaj powiedzmy jest plusik mały. A okaże się, że ostatni film z serii założenia widzę sprzed 7 lat. Co? <laughs> No i to na razie w sumie nie ma dalszych zarzutów, nawet w porządku to wygląda. Muzyczka też git. Jak to logo pierwszy raz zobaczyłem, to trochę się zdziwiłem, myślałem, że oni tutaj w ogóle nie zmienili nic, ale to tylko tak na pierwszy rzut oka widać, że podbili rozdziałkę. Więc to spoko też akurat. Nie wiem, czy też nie to jest podobne jak w tych starych plakatach. Chyba tam też Mario wyskakiwał koło napisu. Ledwo pamiętam. Mało przyglądałem grafik z Google'a na temat tej gry starej. Dobra, i tu mamy tą rzecz. <laughs> No co oni tutaj odrąbali, kurna. Zrobili taką cutscenkę, takie cutscenki dwie. Bądź co bądź może i były w typowym silniku dla nich od 10 lat. No ale już mogli zachować ten styl dla reszty gry, bo to w tej chwili wygląda, że cutscenki się postarali, a kurna już samą rzecz w środku to mało kto robił. Znaczy kto inny zupełnie robił. Liście dziwaczne w ogóle, te pagórki jakoś mało szczegółowe. Droga to w ogóle oni chyba, ja nie wiem co oni drąbali, ale to wygląda jakby <laughs> wzięli kurna zdjęcie ze starej gry. Użyli jakiejś sztucznej inteligencji, żeby może trochę rozszerzyć, powiększyć. O, większa rozdziałka i koniec, zostawili. No, w ogóle nieestetycznie to wygląda bardzo. Ja zbyt wiele się nie powiem, bo mam wywalone w remake interesuje mnie. Czyli jak zrobią dwójkę. Serio? No, w każdym razie lecimy dalej. No, sterowanie jest takie samo, animacje, ruchy, no trochę zmienione. Więc żeby nie było. To mi się nie podoba ta rzecz. Dlaczego ci przeciwnicy są w takich białych obwódkach, to wygląda też źle bardzo. <laughs> Ale będę tutaj narzekał. <laughs> Tak podczas oglądania tego zwiastunu pierwszy raz pomyślałem sobie gdzieś w tym miejscu właśnie oni zrobili bardziej remaster, a nie remake. Trudno to nazwać remake'iem, jak ta gra jest tylko troszkę podlepszona graficznie. W niewielu innych miejscach pozmieniana. W sumie to nawet ładnie wygląda, no ale wodę to wzięli kurna chyba z silnika i te wszystkie shadery, więc ciężko, żeby to źle wyglądało. I to jest rzecz, która mi się no zupełnie nie podoba. Może jest to wierne oryginałowi z tymi no, roślinami śmiesznymi, Ale to nie pasuje w ogóle do gier dzisiejszych, tak naprawdę. Z tej perspektywy, tak samo jak w oryginale, a może nawet i ciężej, w ogóle się ogarnąć, <laughs> gdzie są te liany. No, mogli to trochę, kurde, poprawić, a wygląda gorzej niż w oryginale w sumie. Go nie widać po prostu tutaj, co gdzie jest. To znowu shadery, pianka. Tutaj nie wiem, no dalej cutscenki niby wyrenderowane w ich silniku, więc... <laughs> O, mamy interfejs. Okej, zrobili lepiej trochę. Nie wiem, co w sumie oznacza to 40%. Czy oni być może zrobili coś takiego, co może nawet brakowało w oryginale, że przy ataku pokazuje teraz, jak bardzo skuteczny to był atak. Spróbuję teraz może przewinąć i może coś zauważymy. Teraz Mario się broni, przeciwnik go atakuje. I postać uderzyła i się obroniła. A, ale procent się zmienił i teraz on się ładuje. Cyk. Dobra, ten procent nie jest od tego, <laughs> jak blisko jest trafienia. Czyli znowu trzeba będzie się kurna domyślać, czy za późno, czy za wcześnie i nie domyślisz się nigdy, no chyba, że będziesz testował to milion razy. Czyli to od czegoś innego musi być. Ale nie ma pojęcia czego. Coś w ogóle było w oryginale? Takiego ładującego się? Nie kojarzę w ogóle. Ale spoko, że dodali w sumie pasek zdrowia, ale to śmiesznie wygląda przy samym liczniku. Takie ten rozdzielone, pomnożone. Dziwaczna sprawa. Dobra, bo to pół godziny sens. No dobra. No to powiedzmy, że przewinę już. No. Tutaj już praktycznie nie ma nic innego ciekawego, bo twórcy przedstawili wreszcie zwiastunu po prostu paru bossów. Jakieś animacje różnych ataków. Właśnie, animacja ataków. Zobaczmy sobie. No lepiej wygląda niż w oryginale. Ale w całym tym reszcie zwiastuna już chyba nic innego ciekawego nie widziałem. Chociaż ta rzecz. Ten gościu, ten drewniak, ta zabawka wygląda trochę inaczej niż w oryginale. Ja zapamiętałem, jakby nie był z drewna. A tutaj nagle wygląda jak jakiś Pinokio praktycznie. Nie wiem, wygląda trochę gorzej, kurde, niż w oryginale. Czy on nie ma jeszcze jakieś opaski, jakieś fajne szalika? Jakoś tak pusta ta postać wygląda. <laughs> Ale śmiesznie to wygląda w ogóle. Księżniczka jak w typowej gierce, a Mario ten taki w oryginale. Dobra, reszta zwiastunu nie jest ciekawa. Już wyrąbane może mieć. Mamy 21:01. I to jest ten czas, kiedy przechodzimy do głównego tematu.